Nie wiesz, co smacznego przygotować dla dzieci? Zatem bierzemy 200 gramów dobrej kiełbasy typu mortadela i ścieramy ją na dużych oczkach tarki. Przekładamy kiełbasę do dużej miski. Następnie ścieramy 200 gramów twardego sera. Może to być dowolny ulubiony, np. mozzarella lub gouda. Dodajemy ser do kiełbasy. Teraz sięgamy po pęczek świeżych ziół. Może to być koperek lub pietruszka. Drobno je siekamy i dodajemy do naszego nadzienia. Wszystko dokładnie mieszamy. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda już teraz. Teraz czas na ciasto. Bierzemy 500 gramów ciasta francuskiego i lekko je rozwałkowujemy, żeby było wygodniej. Równomiernie rozkładamy nadzienie na całej powierzchni ciasta, starannie je wyrównując, aby nie pozostawić pustych miejsc. A teraz najlepsze. Ostrożnie zwijamy ciasto w roladę, dokładnie zamykając brzegi, żeby nic nie wypadło. Kroimy roladę na kawałki o grubości 1,5 do 2 cm. Mnie wyszło 14 sztuk. Każdy kawałek lekko rozwałkowujemy wałkiem lub rękoma. To zajmuje dosłownie kilka sekund, a mini pizze będą jeszcze bardziej apetyczne. Układamy nasze kawałki na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Aby uzyskać idealnie chrupiącą skórkę, mieszamy żółtko z łyżką mleka i smarujemy wierzch każdej mini pizzy. Blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w temperaturze 180 stopni Celsjusza przez około 25 do 30 minut. Gotowe mini pizze wychodzą rumiane, z soczystym nadzieniem i delikatnym aromatem sera oraz ziół. Ten przepis to prawdziwy hit, idealne danie na szybką przekąskę lub na przyjęcie dla dzieci. Drodzy, jeśli przepis Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić lajka i napisać w komentarzach, czy robicie coś podobnego w domu.